No siemano widzowie, z tej strony Pan Balonik i w dzisiejszym odcinku z Pets Go będziemy grali w nowy walentynkowy update i zrobimy potężny opening pięciu tysięcy bundle of boostów. Tak, postanowi y, postanowiłem otworzyć ich pięć tysięcy, ponieważ jest oczywiście nowy event walentynkowy i oczywiście to jest już bardziej opłacalne w otwieraniu tych boostów. No ja, ich, y, i, i ja oczywiście awkowałem i wbiłem ich dziesięć tysięcy dwieście. <clears throat> Dużo powbijałem w nowym update'cie, jeszcze mamy dużo tych mining loot scrolli. Mamy też nowe jajuszka, Cupid's Eggi, mm, więc no, jeszcze Rainbow oczywiście i Golden Board Game kosteczki. Mamy jeszcze Board Game Speed potki. Mamy tutaj jeszcze te Flighting potki, Master Expo potki, to co były w innych update'ach. Przepraszam widzowie, że dawno odcinków nie było, bo miałem oczywiście e, troszkę przerwę w nagrywaniu, no bo wiecie, no szkoła, obowiązki. Ale no, dzisiaj postanowiłem nagrać film i oczywiście wiele się zmieniło, jak grałem w Pets Go'a. Oczywiście mm, dużo fajnych petów powbijałem. Mamy nowe e, pety, oczywiście na przykład Love Lionów dużo dropnąłem na pięć w sumie. W sumie pięć. Jednego Cupid Corgi, Rose Cat i mamy Huge'a, tak. Dropnąłem ch- wczoraj, akurat jak grałem w Pets Go, to dropnąłem Huge'a. Otworzyłem z jakieś czterdzieści sześć jajek, tak bym postawiał. Nie wiem, tak z czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt jajek, tak coś pomiędzy tą liczbą i dropnąłem Huge Peta. <clears throat> Miałem takie mocne szczęście, że go dropnąłem. Ogólnie on jest bardzo tani, bo sześć przecinek trzydzieści pięć miliona teraz jest w inwestycji. Za to ten Rose Cacik dwadzieścia jeden dwieście tysięcy. Dropnąłem go też z iluś tam jajek i aktualnie mam ich osiemnaście. No i oczywiście, co mamy w tym nowym walentynkowym update'cie? Ten walentynkowy update według mnie bardzo mi się podoba. I oczywiście jest tutaj też ze mną mój widz Robotek G D oraz Kacponek, więc możecie ich oczywiście, ja oczywiście możecie ich pozdrowić. Mm, y, oczywiście ja też widzów pozdrawiam, ja ogólnie widzów pozdrawiam, że są tu ze mną na odcinku. Oczywiście widzowie mi właśnie, dwójka z moich kolegów właśnie mi podziękowali, że dropnąłem tego fajnego huge'ika. W sumie to jest mój pierwszy huge w Pets Go. Ja, i, ja bardzo się cieszyłem, że mogłem go zdobyć. Ogólnie wbiłem huge'a, więc też. Oczywiście mamy też e, prezenty w mailboxie, o czym oczywiście nie zapominam. I tutaj oczywiście od widza jestem, siema, jestem fanem Ty Sigma, Galaxy Axolotl, dziękuję bardzo Robotek G D za, e, za Axolotla, za tego to Cosmic Axolotla, znaczy Galactic Axolotla, jesteś pozdrowiony na odcinku, tak samo Kacponek oczywiście, bo ta dwójka jest oczywiście ze mną na serwerze. Oczywiście ym, ci, co dawali mi jeszcze friend requestów, to nie przyjąłem, więc bardzo przepraszam.
I za niedługo właśnie po- będzie giveaway na rozdawanie petów. <clears throat> Właśnie do rozdania będzie dzisiaj właśnie taki Diamond Dragon. Do rozdania właśnie dzisiaj do, do jakiegoś widza trafi taki fajny Diamond Dragon. Więc no, we, y, pod koniec odcinka jedna z osób z komentarzy zostanie wybrana i dostanie takiego oto fajnego Diamond Dragona do kolekcji. Oczywiście e, dzisiaj, e, dzisiaj postanowiłem e, zrobić mocny opening pięciu tysięcy bundle of boostów, żeby dropnąć oto tą walentynkową godpotkę jeden na sto siedemdziesiąt cztery tysiące. Tak jest. No i tak, e, co, ma, e, co może być z tego dobre? No oczywiście ta Instant czwórka, co już wcześniej o niej mówiłem, Rainbow i Golden Board Game kostki, one się bardzo przydadzą. I oczywiście ta walentynkowa godpotka. Więc lećmy do openingu, otwieramy po pięćdziesiąt. Wiem, że mogłem troszkę przesadzić z tym, ale no w sumie ja nie przesadzam. Najpierw tak początkowo, tak troszkę po pięćdziesiąt. Zobaczymy, co tu mi podropi. Wiem, że tutaj jakieś potki oczywiście dropią. E, Golden Board kostki, tutaj jeszcze takie potki. <clears throat> Oczywiście wiem, że to będzie ciągle tak brzy-, bzykało, e, przez większość, e, filmu. <clears throat> Więc no. Zobaczmy, co tam nam dropło. szesnaście tych Golden Board kostek, co jest bardzo dobrze, bo one jakby potrajają daną rzecz, na przykład, e, właśnie jajka podczas tej gierki, a Rainbow kostki dodawają dziewięć, więc Rainbow kostki są znacznie lepsze. Dobra, teraz możemy tak sobie potwierać po pojedynczo, bo pojedynczo jest... m-, może ta taktyka na pojedynczo będzie lepsza. Zobaczmy. Oj. Dobra, na chwilę mógłbym, e, zatnąć film, żeby... Bo chwilę ten opening może zająć. Dobra, opening trwa, jak już otworzyłem z tysiąc tych boost, bundle of boostów. Zobaczymy, co to nam dropi, czy walentynkowa godpotka w ogóle dropła, to mnie ciekawi. No widać nie dropła, ale trzysta trzydzieści dwa tych i tutaj pięćdziesiąt tych kostek widać. Bardzo dużo koktajli. No jak widać takie rzeczy, ale dobra. My otwieramy dalej, my się nie poddajemy. Próbujemy przynajmniej jakąś rainbow kostkę tu zdobyć, albo to... Czy to przynajmniej jedna godpotka będzie? Zobaczymy. Tak, do ośmiu i pół będzie. Ośmiuset i pół, czekaj. Raz. Tak. Już tysiąc pięćset otworzone. Czy tutaj wyleci tutaj jakaś godpoteczka? Nie widzę tu godpotki. Ale siedem, siedemdziesiąt cztery tych golden kostek. O mój Boże, to serio dużo. Dobra.
To wygląda, jakbym otwierał Abyssal Treasure Chesty czy coś takiego. Bundle of Scrolle. Tutaj się będzie otwierało i tutaj na wsz- ten otwieramy po pięćdziesiąt. Dobra, otworzyliśmy już e, dwa tysiące tych boostów. dwa tysiące dwieście boostów otworzone. Czy tutaj coś będzie? Zobaczmy, czy tutaj będzie gdzieś gost-, ta e, walentynkowa godpotka. Albo przynajmniej jedna rainbow kostka, to by było dobrze. Czy tutaj będzie gdzieś rainbow kostka, bo widzę same golden kostki. Jakieś tutaj e, widać potki dropią, ale no nie widzę godpotki. Hmm. Ale cztery rainbow, ale trzy rainbow kostki nam dropły, to w sumie mnie cieszy. Trzy rainbow kostki, więc to jest coś dobrze. Dobra. To otwieramy dalej. Dobra, kolej, e, otwiera, e, otworzyłem kolejnego tysiaczka. Zobaczymy, co to nam pójdzie. Dobra, są trzy rainbow kostki. O matko, tego serio jest dużo. sto siedemdziesiąt cztery szanse. A widać godpotki nie ma, ale za to czterdzieści rainbow kostek. O mój Boże, to na pewno dużo tego dropło. Ojej. Czekaj. Na pewno jak tutaj się będzie otwierało, to to teraz pokażę, ile tych rainbow kostek mamy. To tak strasznie brzęczy, Jezu. Dobra, ale mamy jedenaście tysięcy sto koktajli, o mu, o kurcze. Taki mocny opening potek by można z tego było zrobić. Dobra, kolejny tysiak pójdzie. Dobra, kolejny tysiąc otworzony. E, tylko, e, z-, tylko, e, s-, sorki, że ja akurat, e, m, m, prze-, ten, akurat robię przerwę, kiedy otwieram te potki, bo i tak odcinek by zajął dużo czasu. E, ale dobra. Zobaczmy, czy tutaj gdzieś jest ta godpotka. Ale chyba jej nigdzie nie widzę. Jakieś instant trójki przynajmniej dropią, co jest dobrze. Instant czwórki też dropią, co też jest plusem. Przynajmniej jakieś instant czwórki dropią. Ale godpotki widać nie ma, ale za to dropnęły nam trzy rainbow kostki. Okej, czyli już zarobiliśmy z tych rainbow kostek sto czterdzieści cztery tysiące. Czyli tyle ogólnie kosztuje czterdzieści trzy, a tyle, sto, a tyle kosztuje sto dwadzieścia osiem. A koktajli też mamy strasznie dużo, a instant czwórek mam sto siedemdziesiąt sześć. Więc za nami ostatni tysiąc pot, ostatnie tysiąc potek. E, Ostatnie tysiąc bundli zostało. Nie wiem, czy tutaj... A to pięć tysięcy to sobie zostawię, bo e, będę je też później na pewno otwierał. <clears throat> Więc zobaczymy, czy coś dropnie.
No nie wiem, ja tych potek se, ja już otworzyłem tego pięćdziesiąt. Ja to już, ja tego już pięć tysięcy otworzyłem. Zobaczymy, czy tutaj Godpotka dropnie. Ta, ta walentynkowa. Oczywiście. Oczywiście te jakieś tam Valentine Speed Boosty dropią. No, serio, to z... To głośno brzęczy, widzowie. Więc dobrze, że, że na nagrywaniu wyciszyłem chyba ten dźwięk. Dobra, co ma, co zdobyliśmy z tych boostów? No trochę tych e, Blazing Dice'ów, o wiele więcej ich jest. siedemset dziewięćdziesiąt siedem, wcześniej ich miałem czterysta coś. No do, dropły nam tam jakieś Rainbow kostki, Golden Board kostki, to nawet coś dobrego. Ale tych mam sto osiemdziesiąt dziewięć, to nawet dobrze. Tych mogę jeszcze dziesięć Rainbow kostek sobie użyć. Zobaczymy, czy nam Hatchable stanie na Hatchable X. Ten update mi się podoba, bo jest on na tematyce Monopoly, a Monopoly to moja ulubiona gra planszowa. Więc nawet e, podoba mi się ten update. Wiem, że już mam czterdzieści dziewięć milionów Valentine Bucksów. Jak ja to zrobiłem? No, dużo zarobiłem w ciągu akurat dwóch dni, bo awkowałem w tym update'cie. I wbijałem oczywiście te rzeczy. No i tak, no i tak widzowie, no otworzyliśmy pięć tysięcy tych boostów. Nawet tu można jeszcze sobie zapasowo otworzyć ich trochę. Bo wiem, że ich trochę jest, ale i tak postanawiam otworzyć na dodatkowe kostki. No, czekaj, jajko razy dziesięć lak. Mamy dwa Valentine Bucksy. Dobra, jeszcze ostatni strzał, proszę, żeby to coś dobrego dało. Dobra, sto dwanaście ka. W sumie jeszcze tak wyrównajmy do trzydziestu. I Rainbow kostka też trafi do, do jakiegoś z was, do mailboxa. Mm, właśnie będzie rozdawanie też na jedną taką Rainbow kostkę. I właśnie takie, na, na razie tak jednorazowo będę rozdawał te Rainbow kostki. Więc warto. O, właśnie teraz jest osiem milionów Valentine Bucksów. Nieźle. Jajka razy dziesięć lak. Oczywiście, e, e, niestety ten. Mogę wam e, pokazać animację tego Huge'a za chwilę. Widzowie. Okej, ostatnia, e, ostatnie proszę. No, Hatchable Egg mogło stanąć, ale dobra.
Tylko, e, mm, tylko e, ciężko będzie trafić tego Huge Valentine Unicorna, chociaż jest na niego e, jeden na jeden bilion, to ciężko go trafić ogólnie. Dobra, ale pokazuję wam animację tego Huge'a. Ty chociaż, no, ja się bardzo ucieszyłem, bo, bo to był mój pierwszy Huge'ik ogólnie. Więc no, bo animac-, y, akurat y, cutscenki y, żadnej nie było, jak robi, nagrywałem Pets Go. Więc teraz właśnie wam pokazuję. To jest ten piękny Huge Valentine Bear na jeden na pięć miliardów. Dobra. No to co, widzowie, czas na rozdawanko. No i ty, mój widzu, zostałeś wybrany. Y, To jesteś ty, widzu, że, czy, mm, twój, y, czyli tak, masz słabe, masz peta, który ma tylko trzy miliony? Pomogę ci, widzu. Dobra, ty, widzu, zostałeś wybrany, twój nick to kod na robu, to za chwilkę, mm, mm, ty, mm, czy jakby podobnie do nicku kod na Robux, to tak brzmi twój nick. Ale już ci wyślę peta. Tak, widzu, to jesteś ty. No i proszę bardzo, ty wygrałeś dzisiaj peciszka danego naszego odcinka. Proszę bardzo, trafia do ciebie taki Diamond Dragon. Proszę bardzo, widzu, twoja nagroda. Wiem, że miałeś troszkę słabego peta trzy miliony i ci współczuję, więc proszę bardzo, dla ciebie pecik. Wygrałeś giveaway odcinka, brawo. Proszę bardzo, wy... No dlaczego? Chwileczkę. Dobra, no to, e, no to oczywiście pecik wleciał do twojego mailboxa, kod na robu, bardzo ba, e, gratuluję, widzu. O nie, czekaj. Expa Jar. <laughs> Expa Jar. Dobra, a ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzowie, no i widzimy się w następnych odcinkach w Pets Go. Bye bye!